Kolejna kategoria, duety, zespoły wokalne, chóry klas jeden trzy szkoły podstawowej. Wyróżnione w tej kategorii zostało trio Laura Kajdańska, Łucja Kajdańska oraz Nadia Kocot. Zaśpiewają Góry do góry.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. A to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie możesz się doczekać na wielkie blue. Piękny świat przemierzasz pomalutku. Nagle stop, znowu mur i ten cień. A to żal, to wielka góra smutku. Ale ty oczy łzy mocno wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór robić nie da się, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać, nie może się doczekać, no to góry do góry, dziecięca wiara, może nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może nie może się doczekać na wielkie blue.
To wielka góra złości, to wielki ból. Ta góra wątpliwości wystarczy już. Na górę już się nie gap, głowy nie spójrz. Pomoc przychodzi z nieba. No to góry do góry, dziecięca wiara. Może, nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry do góry, dziecięca wiara. Może, nie może, porzucać zaraz. Góry do góry, może, nie może się doczekać na wielkie plus.
Wyróżnienie, słuchajcie, dla zespołu, dla, dla, słuchajcie, wyjątkowych koleżanek z Koziegłów, z Lgoty Górnej, słuchajcie, jeszcze raz oklaski, brawa, wyśpiewały te góry, góry i wyżyny, słuchajcie, i tym śpiewaniem, tym zajęciem sięgajcie wyżyn, sięgajcie szczytów swoich możliwości, również tych artystycznych. Tego życzymy. Zapraszamy do Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury na te wyżyny, na góry, na szczyty. Wszystkiego najlepszego. Dyplom bym zabrał, ale oddaję, bo słuchajcie, ja bym wziął dyplom, ale dla śpiewających inaczej, ale to dla was, słuchajcie, brawo. Dziękujemy serdecznie.
Te same dziewczynki, wokalistki Laura i Łucja Kajdańska zdobyły wyróżnienie. Zaśpiewają Pokochały mnie góry.
Gdy wędrówki letniej przyjdzie czas, nikt już nie zatrzyma w domu nas. Z przyjaciółmi wspinam się, góry pokochały mnie i ja coraz mocniej kocham je. Wędrujemy, jak tu jest słońce, wędrujemy, kiedy pada deszcz, a gdy słońce chowa się za góry, czas odpocząć, do namiotu wejść. Wędrujemy, aż się Dzień, aż odkryje każdą górę cień. Szumią jory, wieje wiatr, tu jest najpiękniejszy świat, niezmieniony od tysiąca lat. Wędrujemy, jak tu jest słońce, wędrujemy, kiedy pada deszcz, a gdy słońce chowa się za góry, czas odpocząć, do namiotu wejść. Najtrudniejszy szlak już dawno znikł. W tyle nie pozostał dzisiaj nikt. Z przyjaciółmi spinam się, góry pokochały mnie i ja coraz mocniej kocham je. Wędrujemy, jak tu jest słońce, wędrujemy, kiedy pada deszcz, nie zatrzyma żadna nas przeszkoda, nawet w deszczu tu najpiękniej jest.
Brawa dla tych wyjątkowych siostrzyczek. Słuchajcie, siostrzyczki, mimo że są w Lgocie Górnej uczennicami, uczęszczają na zajęcia taneczne, wokalne do Miejsko-Gminnego Ośrodka Promocji Kultury, na zajęcia studia piosenki. Także słuchajcie, wyśpiewały przepiękne wyróżnienie. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego i tych sukcesów artystycznych. Mówimy do zobaczenia za rok.